Wielkimi krokami zbliża się kolejne starcie Godzilli z King Kongiem. Dało mi to do myślenia, jakich duetów nie widzieliśmy jeszcze w kinie, między jakimi ikonami iskrzyłoby najbardziej. Zobaczmy.
Hasta la vista, baby.
Jakimś cudem nikt w Hollywood nie wpadł jeszcze na pomysł, by zaaranżować ekranowe spotkanie Terminatora i Robocopa.
Think it over, creep.
Dziwne, bo mamy piękny precedens w postaci komiksów Franka Millera i Waltera Simonsona, gdzie policyjny cyborg okazuje się być protoplastą cyborgów z linii T tysiąc. Dwóch metalowych panów łączy zresztą więcej. Choćby to, że obaj debiutowali w polskich kinach pod absurdalnie przetłumaczonymi filmowymi tytułami. Albo to, że obaj mają zwyczaj psucia zabawy ulicznym gangom. Już widzę oczami wyobraźni, jak pojedynkują się na one-linery.
Get over here.
Panie i panowie, niepowstrzymana siła kontra nieporuszalny obiekt. Jedne pochodzą z kosmosu, a drugie z Chin. Obcy czy obcokrajowiec w małych amerykańskich miasteczkach, jakie zdarzało się nawiedzać Crittersom i Gremlinom, nie robi to jednak większej różnicy. Małe krwiożercze stworki to w końcu małe krwiożercze stworki, równie złośliwe i nieznośne. Ich starcie byłoby dobrą okazją do porównania morderczych zwyczajów i niezwykłych umiejętności obu gatunków. Wyobraźcie sobie toczącą się kulę krajtów i mnożące się w wodzie mogłaje w tym samym filmie. Chyba tylko jedna osoba nie byłaby zadowolona ze spotkania Crittersów z gremlinami. Biedny Gizmo. Zawsze ma pod górkę. Filmowe spotkania Predatora z Obcym niezbyt się udawały. Proponuję więc innego przeciwnika dla kosmicznego drapieżcy. Jason Voorhees stawiał już czoła Freddiemu Kruegerowi i grasował na statku kosmicznym. Czemu nie miałby spróbować swoich sił w sparingu z pozaziemskim myśliwym? Panowie mają w końcu podobne wyczucie stylu i zbliżony modus operandi. Obaj noszą gustowne maski, obaj lubią perfidnie się podkradać, no i obaj są mistrzami malowniczego szlachtowania. Ta kosa musi trafić na ten kamień.
Indiana Jones miał już do czynienia z nazistami i kosmitami, odnalazł Arkę Przymierza i Świętego Grala. Czemu nie miałby zawitać do Parku Jurajskiego? Harrisonowi Fordowi proponowano nawet rolę Alana Granta, a zagrany w końcu przez Sama Neilla paleontolog nie różni się przecież zbytnio od ulubionego archeologa wszystkich kinomanów. Nie widzę też problemów z wyborem reżysera. Steven Spielberg miałby tu piękną okazję, by zainscenizować kolejne uroczo karkołomne sekwencje. A jeśli pytacie, w jaki sposób Indiana miałby zawitać do lat dziewięćdziesiątych, myślę, że mógłby mu w tym pomóc inny filmowy naukowiec. Ethan Hunt wykonał już niejedną misję niemożliwą. Co jeszcze, poza wycieczką w kosmos, byłoby dla niego wyzwaniem? Myślę, że pora, by Tom Cruise stawił czoła komuś, kto dorówna jego gwiazdorskiemu ego, czyli samemu sobie.
Really?
Co powiecie na połączenie Mission Impossible z Jackiem Reacherem? Za kamerą stanąłby oczywiście Christopher McQuarrie, który maczał palce w obu seriach, a Tom Cruise mógłby wreszcie pracować z kimś kompetentnym, kto dorasta do jego wyśrubowanych standardów. Myślę też, że Jack Reacher i Ethan Hunt daliby sobie nawzajem niezły ekranowy wycisk. Pytanie tylko, który z nich biega szybciej?